Senator Chróścikowski.
Dziękuję. Miałem charakter podobnego pytania, ale wracam jeszcze do tego, co chyba źle zrozumiałem, bo pani powiedziała, że to nie skutkuje długiem na rok przyszły. No ale przecież jeśli skutek jest tegoroczny, to rozumiem, że i tak skutkuje to większym deficytem do roku przyszłego, czternastego. No, ja tak przynajmniej rozumiem. Jeśli nie, to proszę mnie tutaj wyprowadzić z błędu. I pytanie jest takie, no jeżeli tu nasze biuro legislacyjne pisze, że jest zakaz, przepis ten nakłada na organy publiczne zakaz zaciągania pożyczek, udzielenia gwarancji, poręczeń yy, następnych, których państwowy dług publiczny przekracza trzy piąte wartości. I tutaj jest całe uzasadnienie, jest to naruszanie. Pytanie to co? To w ogóle yy, państwo uważają przez trzy lata z rzędu, robiąc yy, przekroczenia, że wszystko jest zgodnie z prawem, że tak można robić, że nie ma żadnych sankcji? Tak możecie sobie robić jak chcecie co roku? To Najwyższa Izba Kontroli pokazuje tutaj latami pięćdziesiąt dwa przekroczenie i tak dalej. A państwo teraz dopiero mówicie, że nie będzie żadnych sankcji, no bo podwyższycie próg ostrożnościowy. To też nie będzie sankcji. No taką drogą nie można się zgodzić.
Bardzo proszę, senator Jackowski.
Pytanie pana senatora Chróścikowskiego odnośnie sankcji. My nie przekroczyliśmy, panie senatorze, konstytucyjnego progu ostrożnościowego.
Dzwoniłam do ciebie, ale z życzeniami, ale nie odbierałeś telefonu.
Także w tym zakresie oczywiście te sankcje, które są tam zapisane o braku możliwości zaciągania tych zobowiązań, <clears throat> przepraszam, o których pan senator powiedział, one oczywiście musiałyby obowiązywać i, i nie ma co do tego wątpliwości, natomiast nie przekroczyliśmy tego progu. Więc ja o tych sankcjach, o których pan senator mówił, też nie mówiłam, bo one w tym momencie wprost nas, na nas takich obowiązków nie nakładają. Mówiłam o tym, że nie ma sankcji na pytanie z sali pana senatora Rulewskiego, że przecież przekraczamy ten próg pięćdziesiąty, kto poniesie sankcje. Ja jeszcze raz mówię, że sankcje przewidziane w ustawie o finansach publicznych związane z przekroczeniem progu ostrożnościowego, jesteśmy cały czas po pierwszym progu, nie przekroczyliśmy drugiego, pięćdziesięciu pięciu. Te sankcje są i to było związane z pytaniem pana senatora Biereckiego, czy mieliśmy świadomość, konstruując budżet na rok dwa tysiące trzynasty, że jesteśmy powyżej tego progu i że nas te sankcje obowiązują. Mieliśmy świadomość i te sankcje zostały wdrożone poprzez konstrukcję budżetu w taki sposób, że relacja deficytu, bo to jest sankcja po przekroczeniu pierwszego progu, że relacja deficytu do dochodów nie może przekroczyć relacji z roku poprzedniego. I to zostało zachowane. Ta sankcja jest przestrzegana.
I, i była przestrzegana. I oczywiście ta nowelizacja, która jest zapowiadana, zmieniłaby tą relację dzięki tej zmianie ustawy o finansach publicznych, ale tak jak już powiedziałam kilkakrotnie, alternatywą dla niedokonywania takich zmian jest o wiele większe cięcie wydatków.